Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem ChristmasS, to jest kolejny odcinek Metro Exodus w oczekiwaniu na kolejne premiery 2023 roku. Moi kochani, udało mi się całkiem fajny kadr złapać, patrzcie na to. Nie ma tragedii, w rzeczywistości nie wygląda tak fajnie.
У меня душа не на месте. Помнишь, я тебе про корабль
Ania zaczęła rozmawiać, więc od razu przeszedłem do nagrania, więc chodzi o to, że zbieramy się i
говорила? Ну, полуразобранный. Все думаю про бедняк, которых там держат.
ona ma dla nas jakieś zadanie.
Может, получится им еще помочь, а? Если не мы, то кто?
No właśnie.
Пыль эта чертова. Скорее бы отсюда свалить. Не лезь там на рожон.
Spadamy.
Мне нужен живой муж, а не мертвый герой.
Dobrze, tak więc obieramy kurs, moi kochani, na... No właśnie. Jesus, nie tak. Chciałem zdjąć mapę, a nie odpalać. Mogę tym? Nie, nie mogę tym. Muszę klasycznym wozem strażackim się zebrać. No dobrze. W takim razie, moi kochani, kontynuujemy Metro w oczekiwaniu na kolejne premiery. Nie zapomnijcie, że w niedzielę znowu kolejny odcinek. Już chyba nie Spidermana, a raczej Potion Craft. Mam nadzieję, że ten Potion Craft wam się podoba. Kurwa, ten baron znowu gdzie tu pierdzielił głupoty. Niemniej jednak my się będziemy przemieszczać tak cały czas. Kurde, niestety jedziemy na zachód i słońce będzie nam waliło w japę non-stop. Mam nadzieję, że uda nam się tam dojechać i ja nie zabłądzę za bardzo. I postrzelamy sobie trochę znowu. Mamy ukraść cysternę, znaczy inaczej ukraść. Nie my zajmujemy się kradzieżą cysterny, zajmujemy się tylko otwarciem bramy najpewniej. Jak tam dojedziemy, to wszystkiego się pewnie więcej dowiem. Na pewno będę musiał zmienić znowu lufę z dużej, długiej lufy na coś spokojniejszego, czyli na przykład na tłumik. Nie będę się tutaj angażował w jakieś przejazdy, objazdy. Can't see shit! O mój Boże, ale gówniana pogoda. Nie ukrywam, jak tam, dobrze jadę? Źle jadę, źle jadę w chuj, muszę jechać w lewo. Ale nic nie widzę! Dobra, jolo. O mój Boże, jaka gówniana pogoda. No trudno, czasem i tak się zdarzy. Dobra, słuchajcie, jak będę jechał po torach, coś rozjechałem. Będę jechał po torach, to jest duża szansa na to, że trafię, prawda? Albo obok torów. No bo hej, w końcu, no wiecie, wszystko jest na miejscu. Zaraz tam dotrzemy. Tu jesteśmy, to znaczy gdzie jesteśmy? Czekajcie, ja muszę wysiąść. No dobra, tu jest cysterna.
A, tu miga nam coś. Co jest? Koło której cysterny głąby? Tu? Cały czas słyszę, a tam są te, okej, to węże. Co, ten tu? No raczej nie tutaj. Aśmy się dogadali, ziomeczki, co? No dobrze, ale to jest dobry moment, żeby założyć tłumik. Zobaczymy, co jeszcze mogę ciekawego założyć. O, na pewno dłuższy, powiększony magazynek. To mi się podoba. Powiększony magazynek zawsze jest spoko. I co? Do strzelby mogę założyć ciężką kolbę. Zmniejszę to trochę stabilność, czy obrażenia, ale zwiększy stabilność w bardzo dużym stopniu. Luneta noktowizyjna mnie nie interesuje. Dobra, tutaj mamy wszystko. O, jak dobrze, przestało napierdalać. A tu jesteście, o mój Boże, dobra, niech wam będzie. To trochę za daleko się zatrzymałem, ale hej.
Мы ждем тебя!
Nie ma tragedii. Fajne macie te wózki, czemu ja nie mogę takim jeździć? Co tam mordeczki? A, bo tu tędy można było podjechać tutaj. To trochę zboczyłem z trasy. Co tam? Ona ma tak dojebany ten karabin, patrzcie na to. Czy to jest majstersztyk, patrzcie.
Артем, мы тут осмотрелись. Главные ворота охраняет небольшой отряд.
За ворота еще через Зиндан. Подземелье можно идти. Там Мунай-Байлер рабы держит.
Да, в общем, план такой. Мы с Гюль попробуем тихо снять их охрану и пройти со стороны ворот. Ну а если тихо не получится, они, по крайней мере, на нас отвлекутся, а ты через подземелье зайдешь к ним в тыл. Пойдем, проведем тебя.
Dobra. Plan jest dobry, ale nie mam pojęcia, jak go wykonać. Więc przejdźmy sobie...
Просьба вам. Если получится, не убивай местный. Он люди неплохой. Мунай-Байлер только...
No dobra, rozumiem.
Барон слушался. Боялся и слушался.
Nie zabijać niewolników. A to co to jest? Ole dojebany królik. O skubańcu. Myślałem, że go zabiorę do Aurory i będzie moim kolegą. Dobra, czy wy mi to otworzycie?
Гюль насчет местных правильно говорит.
Вот, нам сюда.
Молокососы сплошные. И мозги им с детства, похоже, промыли. Так что, пожалуй, стоит их пожалеть. Решетка, значит?
No to dawaj, mordo.
Ну что ж, попробуем.
W poprzednim odcinku sporo się podziało i ja też trochę na wariata to zrobiłem. Na szczęście udało się. No dawaj.
Значит так, я приподниму, а ты пролезай.
Damy radę. I nasz kolega serdeczny się zbagował.
Да скорее, тяжелая за... Отлично.
A nie możemy wszyscy tam iść? Nie byłoby lepiej?
До встречи наверху.
No dobra. Nieważne, ruszamy. A, te pająki, nienawidzę tych pająków.
Идем, Дамир.
Nienawidzę tych pająków.
Меньше кровь, Артем. Пожалуйста.
Mniej krwi, Artiem, proszę.
Есть кем жёг, мля. Никто не ходил, дураки жёг. Мы стоял, стоял, каждый день стоял, пользой жёг на. Лучше охоту ходил. Дуракул да кажаксы рабство брал.
Dobra, na razie w sumie nie powinienem ich tutaj mordować za bardzo. Przecież to są tubylcy i teraz pytanie, czy tubylcy... Tubylcy to nie niewolnicy, prawda? Dobra, na razie to ich chrzańmy. Chrzanić ich. Przejdziemy od razu górą. Ale tego pana to bym też właśnie wyjaśnił. Bo oni mają broń, a ja mam pewne podejrzenia, że tubylcy broni nie mają. <laughs> Tubylcy, niewolnicy mam na myśli. Więc to są niewolnicy. Ten laser trochę mi przeszkadza tutaj. Dobra, wiecie co? Ja muszę tutaj dokonać szybkiego zapisu, bo nie chciałbym, żeby tutaj jakiś konkretny temat się od Janie Pawlił. Ty, gościu, holuj. I się lepiej tutaj połóż z kolegą i się nie interesuj za bardzo. O kurwa, nie mogę tędy przejść, naprawdę. No dobra, na razie stealthik idzie dobrze, słuchajcie, zostawcie łapkę, bo to nie jest wcale taka prosta sprawa. Ile tu jest robactwa, ja pierdzielę. Dobra, w sumie na razie to nam dobrze idzie. Przekradamy się, bo gra nam na to pozwala. Ten tu chrapie potężnie. Tam jest walki psów. Nie podoba mi się, że są tu walki psów. Ja bym bardzo chętnie tutaj ukrócił ten proceder, bo nienawidzę.
No niestety. Ale tu już jest cichutko. Zgasimy światełko. Kurwa, on ma broń. Ale na szczęście... Na szczęście! Ale ich tu wymordowałem. Na szczęście żaden wystrzał nie nastąpił bez tłumika, także tyle dobrego. Ja oczywiście powyłączam tu wszelkiego rodzaju oświetlenie, bo mnie wkurwia. Uuu, shit.
Дамир, Артем, Аврора готова выдвигаться. Что у вас? Противников оказалось больше, чем мы думали. На территорию проникли, но Гюль...
O, siemanko.
Ты как?
Czyżbyśmy się spotkali?
Отлично. Зря я, значит, волновался. Смотри, цистерна залита под горлышко. Хорошая новость.
No dobra.
Но есть и плохая. Ворота закрыты, и забрать ее мы не можем.
Okej.
Товарищ полковник, это Дамир. Цистерна у нас, но возникли проблемы с воротами. Вас понял. Работаем по резервному плану. Действуйте по обстоятельствам. Видишь, провода от ворот ведут на вышку. Но вот как туда попасть?
No ja mam wrażenie, że w prosty sposób.
Прямо крепость неприступная.
Trzeba się tam zakraść i wymordować wszystkich.
Молодые люди, вы серьезно задумали атаковать нашу крепость? Я, конечно, уважаю храбрость, но умирать просто так все же не стоит. Кто у вас главный? Поднимайся ко мне, нам есть что обсудить.
Mhm.
Ты смотри, как заговорил, гад. На все 180 развернулся. А ведь мы ему насолили.
Tak, bo on wcześniej chciał nas wymordować od razu. <laughs> A teraz nagle chce z nami gadać.
Прячь волыну и поднимайся ко мне, иначе прольется море крови, и совершенно зря.
Słuchaj, jakbyś nie zauważył, ziomeczku, to jedyna rzeź, jaka tu miała miejsce, to są twoi ludzie. A nas jest tutaj tylko dwóch. Tak, swoją drogą. Więc opuśćmy broń, dokonajmy szybkiego zapisu. Dlaczego robię to ręcznie? Żeby mieć świadomość, słuchajcie, bo ostatnio sporo się ta gra wysypuje, więc to dlatego.
Открыть ворота и впустить гостя!
Ja ich tam rozpierdolę, jak będzie trzeba. Naprawdę. I to nie będzie problem. Dzień dobry. Zobaczymy, co nas czeka.
Поднимайся, тебя никто не тронет, если сам, конечно, не нарвешься.
Не нравится мне это, но вариантов нет. Если не уедем, все в этой пустыне ляжем рано или поздно.
Чё мычишь, на?
Удачи, Артем.
Еще, мля, раз про эту шалаву Гюль, какая падла, хоть слово!
Если что пойдет не так, в общем, чем смогу, помогу.
Сюда давай, мля!
Ты качал на того обойди, сразу к чистым двигай наверх.
Не, ну костыль, ну с хера так долго-то? Тебе починить
Барон, наверное, на самом верху, в этом,
Ты из этих гастролеров на
Не, ну ты чисто
как его,
поезде?
зацени, что винт наточил у бугра мастырит, мля.
пентхаус, во.
Не машина, а мля, ослеп!
To jest baron.
Криво на, поправляй! Кисык, мля, тузету.
Dobra, słuchajcie, nie ukrywam, że mam zajebistą chęć ich wszystkich wystrzelać. No totalnie mam ochotę ich wszystkich wystrzelać. Ale muszę to zrobić.
Слышь, тебе, короче, по лестнице.
Tak trzymam specjalnie myszkę, żeby przypadkiem nie kliknąć czegoś.
А там уже хата самого бугра.
Dobra, tędy nie, okej. Bo ja bym bardzo chętnie to zrobił. Jest i baron. Ja bym bardzo chętnie ich wszystkich tutaj wytłukł, bo nienawidzę ludzi tego typu. Ale spokojnie, dajmy szansę, może jednak gdzieś tam coś mu przejdzie przez myśl.
Надо, мля, спросить,
Прости, Улы Мырза, Менкин.
Ты собака!
А ну заткнулась,
Хуже собаки!
No dobra, właśnie dlatego chcę do nich.
Вода для Для хозяина!
Bo odpala mi się tutaj opcja, że mogę go...
Эй, ты, мля! Сюда давай, на!
Dobra, ja na razie nie... Na razie negocjacje. Najważniejsze są negocjacje. Najważniejsza jest interes. Tak będę trzymał, żebym nie musiał tego cenzurować. Opa, dobra, nie, okej.
Эй, красавчик, издалека приехал.
A nie, mam żonę, jestem zajęty. Wejdźmy do tego barona całego. Ten jaki kurwa, patrzcie, w ogóle ozłocone.
Это ты к бугру? Ну давай, чисто заваливай.
Ozłocona brama.
И не дуплетуй, бугор ждать не любит.
Ale pancerz macie lichy. Na 7,62 z kałacha to was pozamiatam szybko. Ale zobaczymy, co nas tu będzie czekało. O mój Boże, tego już nie ocenzuruję, za dużo.
Не ожидал такого приема.
Nie pomogę wam.
Спрячь оружие. Здесь мы можем поговорить, сняв маски. Всем присутствующим я полностью доверяю. Странно, что я не особо расстроен вашими шалостями. Что поделаешь, наш мир жесток. Я лишь по мере сил стараюсь привнести в него толику порядка, без которого нет надежды на что-то лучшее, нет самой жизни.
Но перейдем к делу. Вряд ли вы прибыли сюда насладиться погодой, а значит, у вас есть важная цель. И цель эта где-то далеко. Я готов помочь вам достичь ее, предоставив горючее для продолжения путешествия. Взамен же я попрошу немного. Отдайте мне Гюль. Приведите ее, и все мы выиграем. Я получу Гюль, вы горючее. И все будут жить долго и счастливо.
Moja propozycja jest taka.
Ну что,
No właśnie.
Пришел за тобой! Ты ответишь за все!
No dobra. No, ja miałem identyczną propozycję, co ona. Bo chciałem powiedzieć, żeby się pierdolił, ale w ogóle...
С той стороны, трус! Как говорить с таким?
За дурака меня держите? Не захотели обмена? Ну, значит, подохнете все! И ты, Гюль, первая!
Bardzo dobrze. To właśnie to, co chciałem zrobić.
Артем, приготовился?
Przygotuj się na co. <laughs> Ja jestem gotowy od urodzenia. Teraz patrz, co się dzieje. Tam już wyłażą.
Вот тебе и жалкий червяк!
Łatwo.
Сейчас я...
Uuu, ona też dobrze strzela, podoba mi się.
Стой!
No nie pykły nam te.
Гюль, ты слаба и ценишь слабых, но мир живет по совсем другим правилам.
Wiecie. Świat nie rządzi, nawet jakby się rządził innymi prawami, panie. O kurwa, co za zaskoczenia mnie wziął, tej. Halo, proszę tak nie robić. Ja tu muszę flanki też pilnować, widzę.
В вере сплотившей наших подопечных.
Możecie sobie czytać, co on tam pierdoli, ja nie jestem zainteresowany.
Направить их, не дать им сгинуть в пустыне.
O!
Но ты, Гюль, ты смущаешь моих подопечных.
Jaki szybki ziom. Au, plecy, plecy, plecy!
Символ вокруг тебя им мерещится этакая аура запретности, бунтарства.
Cholera.
Аура никому не нужных проблем. Но твоя смерть
Kurwa, stąd go nie sięgnę? Nie, skubany, dobry.
Почему замолчала? Артем, я пойду туда, пока собака не убежал совсем.
Interesujące. Dobra, co ja mam zrobić?
И дверь тебе открыть.
O, no dobra, może być. Będziemy się... Trzymaj, co mam trzymać? Gdzie jesteś? Jesus, kurwa, znowu tego nie ogarnąłem.
Куда собрался, трепач?
Вот ты где! Получай, гад!
Giń, kurwa! Jebaniutki. Jest źle. Ja tu zginę. Ja tu zginę. Ja tu, kurwa, zginę. Siema. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Szybkie pytanie moje. No właśnie, ale jak trzymałem tab, to się nic nie działo. Ja za bardzo nie mam go jak rozpierdolić tego dziada. O, chyba nawet się udało. Ale kończy mi się amunicja i przegrzewa mi się broń przeokrutnie. O mój Boże, dobra, nie, tędy nie jednak. A może? Boże, ich tu jest naprawdę dużo. Ten celownik też mi nie pomaga w sumie za bardzo. I tłumik też mi nie pomaga za bardzo, ale za bardzo nie mam jak to zmienić. O.
Вот это бойня! Ты, я смотрю, не сдерживался.
Uch. Dało się, kurwa. Mordo, nie oszczędzałem się.
О, ничего себе! Вот значит, о каком плане Гюль говорит.
Nie wiem, czy to był jej plan, w każdym razie mam nadzieję, że nie wyleciała w powietrze, szkoda pani.
Какого черта у вас там происходит? Уходите оттуда! Я пошлю ребят прикрыть отход.
Nie ma czasu, młynarz, nie ma czasu, tu trzeba...
Дверь поддается, Артем, давай поднажмем!
No to dawaj.
Моей сделала?
O, jest źle.
И вот с этими вот ты хотела создать новый мир?
Я на месте. Занимаю позицию.
Не выйдет! Здесь
Держу! Займись бароном!
No to jazda z ziomeczkiem. O Jezus!
выживает сильнейший.
Артем, убери голову.
A, żona na posterunku. Że mu łba nie urwało całego.
Dobra, po baronie. Brama otwarta. Spierdalamy z cysterną.
Вы дал мой народ надежда. Я это никогда не забуду. Но война для меня только начался, а теперь надо закончить дело.
No dobra, to ogień w takim razie. Spierdalamy stąd.
Артем, нас привела сюда твоя мечта, но моему народу она не поможет. Теперь это и моя война. Уходи, Артем. Иди к своей мечте.
Okej. Okej.
Жив, зайчонок! Я так волновалась.
Tak jest.
Фанатики с Волги, людоеды из бункера в горах, рабовладельцы с берегов высохшего моря.
Fanatycy nad Wołgą, kanibale w bunkrze w górach, handlarze niewolników nad brzegiem wyschniętego morza.
Сколько же чудовищ породила война? Или они были всегда, а война лишь дала им возможность проявиться во всей красе, и теперь от них никуда не деться?
Ile potworów zrodziła ta wojna? A może zawsze było ich pełno i wojna po prostu wywabiła ich z ukrycia, a my jesteśmy teraz skazani na ich towarzystwo?
Сможет ли Дамир, оставшийся в пустыне, чтобы вместе с Гюль привести их народ к свободе, справиться с еще одним чудовищем?
Damir został na pustyni, by pomóc Guil w walce o wolność swoich rodaków.
Инерцией мышления, заставлявшей местных десятилетиями переносить любые тяготы и лишения и, не щадя своей жизни, служить тираном?
Czy uda mu się pokonać kolejnego potwora? Apatię, która przez cały ten czas nie pozwalała miejscowym wyrwać się spod jarzma niewoli? Jeśli mam być szczery, wątpię.
Не знаю.
Ten potwór może się okazać silniejszy niż wszystkie pozostałe.
Это чудовище может оказаться посильнее всех остальных.
Tak czy inaczej, nie wolno nam tracić ducha.
В любом случае, терять надежду рано.
Z każdą chwilą zbliżamy się do naszego wymarzonego celu.
Мы все ближе к нашей мечте – найти пригодное для настоящей жизни место без радиации мутантов.
Miejsca, gdzie moglibyśmy żyć z dala od promieniowania i mutantów. Mapy, które zdobyliśmy na pustyni, wskazują nam kilka obiecujących punktów.
На добытых в пустыне картах обнаружилось несколько многообещающих вариантов, и весь экипаж с нетерпением ждет решения полковника, куда же «Аврора» отправится дальше.
Czekamy już tylko, aż pułkownik wybierze któryś z nich. Na razie jednak Aurora spokojnie zmierza na wschód, a załoga odpoczywa.
Пока же поезд плавно катится на восток.
Stiepan oświadczył się Kati, a ona zgodziła się zostać jego żoną.
Экипаж отдыхает, а Степан сделал Кате предложение, от которого та не смогла.
No i dobra, lato, moi kochani. Zaczyna się lato.
<coughs> Кашель этот дурацкий. Вроде уже выехали из этих песков, а все не отпускает. Из чего только крест крутит <coughs> эту гадость. Но ничего страшного, уже прошло.
Ребята, не хочу вас отвлекать, но вы подтягивайтесь потихоньку. Там стол почти накрыт.
Одну минуту, Степа, мы скоро будем.
Ну что, Тёма, пойдем? Или побудем еще? Так хорошо.
Halo, czemu to ja mam decydować, co jest grane?
Знаешь, Артем, я вот смотрю на Степу с Катей, на нас с тобой, и думаю, как же нам повезло. У родителей-то моих все совсем не так было. Плохо было. Я тебе рассказывала, от чего мама умерла?
Podskoczył kubek, widzieliście?
Нет, конечно. Отец ее довел. Он тогда еще жестче был. Придет со службы, сапоги скинет, а у самого лицо все перекошено. Сразу к бутылке. Ругались много, все за закрытыми дверями. Потом пропадал.
I fajne jest to, że jakby w tych cutscenkach możemy sobie wybierać różne rzeczy.
И пока его не было, когда трезвая была, плакала. А как выпьет, мечтательная такая становилась.
No dobra, to jeszcze zajaramy, niech mówi. Dopalmy tego skręta i spierdzielajmy, podano do stołu. Ona ma w ogóle bardzo rzadką grupę krwi RH0, RHD minus.
Знаешь, как она меня звала? Просто А. Обнимет меня, говорит, мы с тобой, А, поедем когда-нибудь в мой родной город Владивосток, а оттуда в поселок, что на самом берегу океана. Мне тогда 5 лет было, мало что понимала. Но поселок и даже океан могла себе представить. Потому что верила ей. Верила, что поедем. А потом она с собой покончила.
Moi kochani.
Дрянью какой-то отравилась. После маминой смерти отец пить бросил.
A, bo ja wam zasłaniam, wy mi nic nie mówicie.
Раньше на меня внимания особо не обращал, а когда она умерла, больше одну не оставлял. Везде таскал с собой. Но про нее мы с ним за все время говорили только пару раз и все.
Także, moi kochani, to by było na tyle w tym filmie.
У меня кукла была, Жанна.
Mam nadzieję, że się podobało.
Я с ней играла, будто она моя дочка, и мы поехали на океан.
Ja muszę niestety znikać, żebyście mogli sobie przeczytać, co ona ma nam do powiedzenia.
Потом отец спрятал ее куда-то.
A tymczasem widzimy się już w następnym filmie.
Сказал, что потерялась.
Mam nadzieję, że w innych warunkach, w innym miejscu, ale ta gra jest dość szybko prowadząca się, więc mam nadzieję, że starczy nam do najbliższej premiery.
Не хотел, видно, чтобы я себя несбыточной мечтой мучила. И я тогда придумала, что она во Владивосток уехала.
A tymczasem dziękuję wam bardzo i bez odbioru.
А теперь и я еду. Пусть и не во Владивосток, зато с тобой. Мечта сбывается. Кстати, мне всегда было интересно, о чем папа мечтает? Он же должен уметь мечтать. Так вот о чем? О погонах? Так он сам себе мог любые навесить. Людей спасти? А что им дальше делать? Под землей сидеть? Никогда не понимала его. Чем он живет, что ему надо для счастья? Может и ничего. У него ведь никогда не было времени подумать о завтрашнем дне. В метро так.